Jak wolno, kurwa?
Kręcimy vloga! O, <laughs> to jak powiedział. Kręcimy vloga.
Lecimy nagrywać.
Rapy.
Rapy. Do kolegi.
Kuźnia talentów vloga kręcimy. Z pamiętnika. Bo Seba to gwiazda jest wschodząca teraz.
No.
Ta. Płytę wydaje niedługo mu robi, robimy. Ta.
Dawaj w pizdę tam.
A jaki tytuł? Zapraszamy do Szczecina. <laughs>
Tak. Mów, że jesteś od Sebastiana, nie?
No właśnie. Ta.
Idziemy soczek z marchewki sobie zrobić, spaghetti, wiesz.
Kuźnia ta...
Pierdo, pierdolimy McDonald's i Coca-Colę, wiesz co?
Kuźnia tale...
<laughs>
Kuźnia talentów kanał.
Na razie.
<laughs>
Ja na czerwonym lecę.
Opaj, to chłopa przyczajmy. Papyk. Polecieli chłopaki!